Siemanko, witajcie w nowym odcinku. Siemanko widzowie, witam was serdecznie w nowym odcinku. Mamy sobotę, słuchajcie, e, ja wybieram się na taką króciutką przejażdżkę, e, bo muszę kilka rzeczy załatwić na mieście, no i chcę się przejechać Harley'em, bo trzeba go zatankować, bo ostatnio mi się zaświeciła rezerwa, jak jechałem. Ale nagrywam ten film, bo tak naprawdę chcę się was doradzić w jednej kwestii. Mianowicie mam problem e, z nagrywaniem dźwięku e, w kasku, ponieważ e, ja chcę nagrywać dla was takie motovlogi, przynajmniej taki miałem plan, ale mam taki problem, słuchajcie, że zamontowałem dwa mikrofony w środku w kasku. Jeden mikrofon jest tutaj, jak widzicie, przy słuchawce od interkomu, żeby było słychać też tą drugą osobę, która jedzie ze mną i która gada ze mną przez interkom. A drugi mikrofon zainstalowałem tutaj na tym pałąku od interkomu. I zobaczcie, nawet zawinąłem go taśmą taką, bo myślałem, że jak go zawinę, to trochę stłumię ten dźwięk, bo jest bardzo do-, głośno. I kurczę, nie wiem, jak rozwiązać problem dźwięku. Mam jeszcze jeden pomysł, ale nie wiem, czy uda mi się, czy ten pomysł będzie na tyle dobry, aby no, dźwięk był dobry, nie? Bo, bo jak wiecie, no Harley jest głośny sam w sobie i to jest taki fajny ten mikrofon, który dokupiłem, że on jest jakby na jednym kablu, jest na tym jednym wejściu jest, są dwa mikrofony i można fajnie to zainstalować. Ale wiecie co? Zrobiłem wyciszenie mikrofonu w kamerze, tam jest taka opcja i to nic nie dało. To nic nie dało, bo dalej jest za głośno i dalej jest dźwięk przesterowany, dalej słychać takie harczenie głośne. Do tych mikrofonów jeszcze dostałem taką przejściówkę, ale ta przejściówka na nic się nie nada, bo tutaj jest trzy i pół milimetra jack, a, a ja tak naprawdę potrzebuję taką przejściówkę z U S B C na właśnie jacka. I teraz tak, e, to jest e, taka przejściówka Boya, taki to jest symbol, B Y K cztery. Podobno właśnie ta działa, no i faktycznie ta działa z tą moją kamerą D J I Action trzy. E, ale niestety ten dźwięk nie jest na tyle dobry, aby można było go wykorzystać podczas jazdy na Harley'u. Więc musimy wymyślić coś innego.
Także nie wiem, być może to by zdało egzamin, gdybym to podłączył do tego i dopiero to podłączył do mikrofonów. Może tutaj jest jakieś wyciszenie. No nie wiem, mogę spróbować w sumie, ale, ale nie wiem, czy na coś to się zda. Mam jeszcze jeden pomysł. Mianowicie, słuchajcie, mam te mikrofony, które kiedyś kupiłem na AliExpressie, które działają z iPhone'em. I najlepsze jest to, słuchajcie, że ten mikrofon działa z kamerą D J I Action trzy. Nie działał z D J I Pocket, a z Action trójką działa. I teraz tak, tutaj również jest za głośno. Nie ma tutaj możliwości zmiany, yy, wyciszenia, czyli tego gaina całego. Ale tak sobie pomyślałem, że jeśli ja wezmę tą taśmę i tutaj tą taśmą zakleję ten mikrofon, może do niego będzie docierało mniej dźwięków z zewnątrz i ten mikrofon nie jest pojemnościowy, tylko dynamiczny i może będzie zbierał tylko mój głos w kasku. Tylko muszę go gdzieś jeszcze upchnąć tam, może gdzieś tak bardziej tu na boku jakoś, w kasku gdzieś tak z boczku, żeby nie był na samym froncie, bo będzie słychać moje sapanie, oddychanie i tak dalej. Więc no mam taki pomysł, zobaczymy, czy to w ogóle zda egzamin. Jeśli nie zda, no to będziemy musieli kombinować dalej. Być może zrobimy test właśnie z przejściówką tą i tą. No ale na dzień dzisiejszy, yy, no ja nie wiem, nie mam innego pomysłu. Wiem, że mógłbym kupić taki super tani mikrofon, który ma potencjometr tam yy, na kablu, gdzie się robi głośniej lub ciszej, ale wtedy będę miał tylko jeden ten mikrofon. Nie będę mógł nagrywać tego, co mówi do mnie ktoś, kto jedzie ze mną i gadamy przez interkom, a to by było bardzo fajne. Więc nie wiem, czy problem polega na w tej przejściówce, czy tu o coś innego chodzi, nie mam pojęcia. Ale może bym podłączył, może bym podłączył ten mikrofon z interkomu. Słuchajcie. Ale wtedy nie będę mógł nagrywać interkomem. No i wiecie, taki to jest właśnie problem, nie? Także ja myślę, że najpierw spróbujemy z tym mikrofonem przejechać się i zobaczyć, jak będzie, a potem będziemy testować dalej z tymi przejściówkami. Bo ja już mam tyle testów narobione różnych, naprawdę, i to, i inny mikrofon, i nawet chciałem mikrofon od iPhone'a wziąć, od, od słuchawek, takie mam stare słuchawki, ale to nie chce działać. Chyba powinna być tutaj jeszcze jakaś przejściówka. Więc może w ten sposób pomyślę. Także co? Próbuję tego spreparować i zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało.
Mam, słuchajcie, zainstalowany mikrofon. O, zamykam szybkę.
O, pusto.
Jestem, słuchajcie, na stacji. No i jak widzicie, niestety, ale z tego transmitera na mikrofon, który miałem, mam w kasku, ten zewnętrzny, niestety dźwięk jest do bani. Także wyciągam, wyciągam ten mikrofon. On niestety nie zdaje egzaminu. Kurczę, co to ze światłem? On nie zdaje egzaminu, więc niestety, ale będę musiał pomyśleć nad jeszcze innym rozwiązaniem. A teraz wepnę wam ten przewód i zobaczycie, jaki jest dźwięk. Dobra, podpiąłem. Powinno już u was działać dźwięk z kamer, z mikrofonów, które są w moim kasku. A teraz zobaczycie, co się dzieje, jak ja, jak ja wezmę i, i tą kamerę, słuchajcie, zamocuję na kasku. Sobie oderwę od razu tą taśmę. Dobra, wyłączyłem mikrofony. Taśmę w kieszeń. No i zobaczycie, jak to będzie funkcjonowało teraz, jak będziemy jechać. Ale już wam mówię, że dźwięk nie będzie za ciekawy, bo teraz jest ok. A jak odpalę go, to ten dźwięk niestety, ale można powiedzieć, niszczy nam cały dźwięk z mikrofonu. Także co? Jedziemy dalej. No i jak widzicie, już jest dźwięk przesterowany i nie jesteśmy tak odseparowani e, głosowo w kasku. No i właśnie nie zdaje to egzaminu.
No i co, jak widzicie, dźwięk jest do kitu, więc będzie trzeba wymyśleć coś innego. Albo po prostu nagrywać wam takie vlogi ee, po prostu z trasy, no nie? Jakieś takie ee, obrazy z trasy. Ewentualnie dogrywać lektora później. Także nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jeśli macie jakiś pomysł na to, jakiś patent, jakiego mikrofonu użyć, żeby to działało. Będę wdzięczny za pomoc. A teraz co? Jedziemy dalej, nie?
No także jak widzieliście, niestety mikrofony nie zdają egzaminu. Ja już dojechałem do garażu. Mam jedną małą robótkę do zrobienia, bo nie działa mi światło stopu noż-, na nożnym hamulcu, jak hamuję, tym tylnym. E, no i co? No i uszkodził się czujnik, najprawdopodobniej już to sprawdzałem. E, czujnik zamówiłem, mam go tam w samochodzie. E, to jest czujnik ciśnieniowy. No i trzeba byłoby odkręcić tam ten czujnik, e, wkręcić nowy i odpowietrzyć hamulce. Ale wiecie co? Dzisiaj nie będę się tym zajmował, bo po prostu szkoda mi tej pięknej pogody. Jutro ma padać deszcz, więc może jutro się tym zajmiemy. Także dajcie rady jakieś, jeśli macie odnośnie nagrywania dźwięku, e, z kamery Action trzy. No i co? No i tak to wygląda. Dzisiaj w sumie tak krótko, bo muszę naładować kamerę. No i zobaczę jeszcze, może gdzieś się przejadę. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!